A nie, nie odkładam, przecież muszę o, wam o tym powiedzieć. Nie wiem, czy widać, nie wiem, czy widać, że jeszcze mam gęsią skórkę. Włos też zjeżony, bo mam tutaj włosy akurat ja. Kto z was zagląda regularnie na mojego Instagrama, na pewno już widzieliście, jakie wrażenia miałem w trakcie czytania książki Wróć przed zmrokiem. Dobry wieczór. Myślałem, że najlepsze, co mnie dzisiaj może spotkać, to ciasto drożdżowe z miodem i z bananem, ale okazuje się, że na wieczór jeszcze jest miła niespodzianka, bo jest książka, która... Pewnie tak macie czasem, że przeczytacie początek i już wiecie, że, że jest chemia, że to będzie to. I ta książka już na samym wstępie mówi mi, że będzie to absolutny sztos. I do tej pory myślałem, że wywoływanie we mnie strachu zarezerwował sobie już na stałe Stephen King, że nawet ze szklanki wody stojącej na stole potrafi zrobić moment dramatyczny, moment straszny. No i okazało się, że ktoś, no nie przebił Stephena Kinga, ale ktoś zbudował w książce taki rodzaj strachu, którego sam Stephen King by się nie powstydził. Naprawdę nie powiem, że dawno czegoś takiego nie czytałem, bo nigdy takiego czegoś nie czytałem. Oglądałem zawsze dużo horrorów, na których może się aż tak nie bałem, ale w końcu dostałem grozę w książce, takiej, jakiej oczekiwałem. I powiem wam, że w wydaniu literackim horror uh,
Okoń w sieci. Prawdopodobnie najlepsze filmy o książkach.
pięknie się złożyło, bo scenarium do tego filmu musi być regał z książkami, bo jest to książka w książce. Taki regał znalazłem akurat przy okazji w zagrodzie na Pacanach na południu polskim. Piękne, malownicze miejsce, do których odwiedzin oczywiście was zachęcam. Kiedyś może zrobię taki przewodnik śladami Okonia, więc na pewno to miejsce w tej mapie będzie odgrywało ważną rolę, bo jest tutaj naprawdę pięknie. I jeszcze pozwolono mi pogadać tutaj o książkach. Jakąż to historię stworzył Riley Sager, która po pierwsze zmroziła mnie, po drugie tak bardzo w tej historii wybrzmiewają książki, ponieważ jest to książka w książce. Bo Wróć przed zmrokiem to książka numer jeden, a jeżeli przewrócicie kilka kartek dalej, okazuje się, że macie Dom Grozy. Że jest to książka i o pisarzu, i o książkach, i o historii. I pytanie, czy jest to historia fikcyjna, czy jest to historia oparta na faktach? Bo być może ten, który napisał Dom Grozy, ten pisarz z tej książki, to gość, który ma niesamowite wyczucie marketingowe, ma nosa do interesu i coś tam podkręcił. No, chyba nie muszę mówić, że pisarze celowo podkręcają pewne rzeczy, nawet te w reportażach może też tak jest, chyba że jest jakiś kodeks moralny, etyczny i nie wolno. Tutaj jest coś nie tak. I córka, która... Nie, wiecie co? Ja muszę przybliżyć kadry i dać inną muzykę.
No, no to się zgrywam trochę. Wróć przed zmrokiem. To historia domu, który skrywa jakąś tajemnicę. O tej tajemnicy postanowił napisać pewien pisarz, który zarobił krocie. Jego książka stała się bestsellerem. Opisał tam historię swoją, swojej rodziny, swojej córki, od dnia, w którym nabyli pewien tajemniczy dom. Agentka nieruchomości nie zdradziła im co prawda wszystkich szczegółów związanych z tym domem, aczkolwiek sami byli zainteresowani, dlaczego tak tanio ten stary dom chce sprzedać. O tak wielkim metrażu, z taką ilością mebli. Jak sama się do tego przyznała, ten dom, jest z nim generalnie wszystko w porządku, tylko ma nie najlepszą reputację, ponieważ w tym domu wydarzyło się parę mm, nietypowych zdarzeń, chociażby to, że poprzedni właściciel zamordował swoją córkę, a później sam założył na głowę worek, zacisnął pasek i... No i jak to przystało na zdesperowanego pisarza, który no, na początku swojej kariery ledwo wiąże koniec z końcem, skusił się, przekonał żonę do tego, zamieszkali w tym domu i okazało się, że nie wytrzymali w tym domu więcej niż dwadzieścia dni. Ale on te dwadzieścia dni postanowił spisać w miesiąc i po miesiącu ta książka stała się bestsellerem, bo powiedział, że jest to książka oparta na samej tylko prawdzie. Opisał, że w tym domu naprawdę działy się straszne rzeczy, że zapalał się żyrandol, że podłoga skrzypiała, słychać było jakieś dziwne odgłosy, ale najstraszniejsze, to co czytelnika najbardziej zmrażało, to fakt, że jego pięcioletnia córka widziała w tym domu innych. Rozmawiała z nimi. W momencie, kiedy ten pisarz słyszał w domu w nocy odpalaną płytę z gramofonu, no to w tym momencie zaczęło się robić co najmniej strasznie. I po dwudziestu dniach z tego domu po prostu pieprzali, aż się kurzyło. No i z tego wszystkiego wychodzi książka, Dom Grozy, wywiady, pieniądze. Córka niestety chciałaby się od tej przeszłości odciąć, bo wszędzie, gdzie nie pójdzie, znajomi z niej się wyśmiewają, rzucają jej przed twarz tabletkę, tabletkę, tabliczkę, tabliczkę Ouija. Do wywoływania duchów jest generalnie pośmiewiskiem, bo duża część osób twierdzi, że jej ojciec rzeczywiście opisał bójdy na resorach, ale jest też część fanów, którzy wierzą w tę historię, wierzą, że faktycznie w tym domu coś się działo, gdzieś ktoś sprzedaje nawet gadżety z tego domu za horrendalne stawki na Allegro, czy tam na Amazonie. W momencie, kiedy ten pisarz odchodzi z tego świata, jego córka nie może się pogodzić z tym i próbuje dowiedzieć się, czy te rzeczy w tej książce naprawdę wydarzyły się, czy rzeczywiście ten ojciec nakłamał. Ona oczywiście wychodzi z założenia, że jej ojciec był kompletnym dupkiem, który próbował zarobić na własnej rodzinie, sprzedając taką, a nie inną historię. Co się jednak śmierdzi, bo okazuje się, że ojciec na łożu śmierci przekazuje ten dom jej i wcale się go nie pozbył. I ona postanawia do tego domu wrócić i sprawdzić, czy te zapalające się żyrandole, te dzwoneczki, ten gramofon czy to wszystko było prawdą, czy nie. I postanawia przepytać okolicznych mieszkańców. Z tego, co pamiętają, odnaleźć bohaterów książki, którą napisał jej ojciec, żeby zdali jej relacje z przyszłości. Bo pytanie, czy to, że jako pięcioletnia dziewczynka nie pamięta rzeczy, które się wydarzyły, znaczy, że one nie wydarzyły się naprawdę? Jest w tej książce wiele znaków zapytania, które powodują, że czytelnik jest bardzo wciągnięty. Bo czy ojciec rzeczywiście napisał tę książkę z chęci zysku? Czy jednak w tym straszeniu, w tym przerażającym domu faktycznie coś się wydarzyło? Do tego jest jeszcze jakaś zagadka z przeszłości, bo nie wiadomo kto, co, dlaczego. Trzeba zajrzeć gdzieś do jakichś archiwum, trzeba zbadać tę zagadkę, trzeba szukać jakichś powiązań. I było po drodze wiele czytelniczych zachwytów, wiele momentów, ale najważniejsze, ta książka licząca sobie prawie pięćset stron jest do ugryzienia w jeden wieczór, dlatego że autor tak jakoś te emocje dawkuje, tak jakoś to tempo podkręca. Prowadził taki element odliczania, bo tutaj jest rozdział za rozdział, to jest dwadzieścia dni i wiecie, że tego dwudziestego dnia, kiedy uciekli stamtąd, wtedy musi się wydarzyć naprawdę coś złowieszczego i krok po kroku razem z nim przeżywacie tę historię z pisarzem i jednocześnie przeżywacie tę historię tu i teraz z tą córką, która tą historię po latach odgrzebuje. Styl prosty i jednocześnie, jak ja bym to powiedział, takie strzelanie nie z kapiszonów, ale z akapitów i z enterów, czyli granie pauzą. Dwa, trzy słowa, enter, dwa, trzy słowa, enter. I tak czytelnik jest wprowadzany w ten stan strachu, gęsia skórka się pojawia, włos się jeży i jakbym oglądał obecność. Więc uwaga, ta książka nie jest dla kogoś, kogo przerażają takie filmy i dla kogoś, kto na przykład sam chce sobie w domu wieczorem poczytać. Ostrzegam, bo nie chcę później nikogo mieć na sumieniu. Więc jeżeli lubicie horrory, thrillery, właśnie filmy takie jak Obecność, to jest książka zdecydowanie dla was. Bawiłem się wyśmienicie i ktoś może z was powiedzieć, no tak, ale no generalnie x takich filmów powstało, mogę wskazać x podobnych historii. Mnie zdarzyło się po raz pierwszy i nie odbierajcie mi tego entuzjazmu. To było moje pierwsze literackie spotkanie z takim rodzajem grozy, z takim rodzajem horroru, bo nic mnie tak nie zmraża, jak dzieci, które widzą jakąś postać stojącą w narożniku pokoju. Dobra, nie będę wam zdradzał. Musicie przeżyć po prostu to sami. Wróć przed zmrokiem, każdy dom skrywa jakąś historię. Może wasz dom też skrywa jakąś historię, jeszcze o tym nie wiecie, że mordowano tam w piwnicy. A. Ja was poproszę o jedną rzecz, poza tym, że byłoby mi bardzo miło, jeżeli byście zostawili subskrypcję i polubili ten film, to jeszcze chciałbym was poprosić bardzo mocno, bo ja generalnie to lubię sobie pooglądać horrory, ale Oli jakoś przekonać nie mogę, więc jeżeli w komentarzu macie jakieś pomysły, argumenty, na to, żeby Ola zaczęła ze mną oglądać horrory, to będę wam bardzo wdzięczny. Później jej to pokażę. Tymczasem ode mnie to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć, z książkowym pozdrowieniem i uważajcie na siebie. Uważajcie, jak muzyka się włącza w nocy, jak podłoga skrzypi i inne takie rzeczy. Nie patrzcie w lustro w nocy.